Rafał Król, expeditions.pl. Dzisiaj o nowej bieliźnie na lato marki Helly Hansen Shine Solen. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że zrealizowałem już film o bieliźnie na lato marki Helly Hansen, która się nazywa Solen z technologią SCafe. To była ta bielizna dwuwarstwowa, łatwo ją poznać, bo ona stronę wewnętrzną ma innego koloru niż zewnętrzną. Natomiast obecnie Helly Hansen wprowadza kolekcję Shine. Jest to ich autorska kolekcja i autorska technologia zapewniająca faktor UVP50. Taka sama ochrona przeciwsłoneczna jak w Solenie z technologią SCafe. Natomiast co się zmienia? <clears throat> Ta bielizna jest inna. Ona jest inna w składzie, inna w dotyku, inna w odczuciu i chyba trochę inna w zastosowaniu. O ile to była dwuwarstwowa bielizna, znaczy mówię o Solenie z technologią SCafe, która się składała z polipropylenu od wewnątrz i poliestru na zewnątrz, bardzo szybko schła, chroniła przed promieniowaniem, ale była taka dwuwarstwowa, więc można ją było trochę zaciągnąć, trochę uszkodzić mechanicznie. Natomiast Shine jest bielizną z zupełnie innych materiałów. Ona składa się w 80% z nylonu, czyli z poliamidu pochodzącego z recyklingu i w 20% z elastanu. Dzięki czemu ona jest bardzo cienka, bardzo delikatna, ale delikatna w dotyku, bo tak naprawdę ona jest bardzo mocna. Ona się bardzo rozciąga, jest bardzo elastyczna i nadaje się świetnie do bardzo aerobowych sportów. Ponieważ jest bardzo gładka i bardzo śliska na zewnątrz, to ona nie będzie się mechaciła w zetknięciu z rzepem, z plecakiem, nawet jeżeli gdzieś przyszorujemy po skale. W dotyku Shine jest chłodniejsza niż ten klasyczny Solen z SCafe. Na grubość jest cieńsza, jest bardziej ażurowa, bardziej przejrzysta i na pewno jest dużo bardziej elastyczna. Bielizna ta jest wykonana świetnie, ponieważ wszystkie szwy ma płaskie. To jest szew, który mamy tutaj na ramieniu i jeżeli będziemy mieli Jeżeli tutaj założymy pas od plecaka, to ten szew jest absolutnie płaski, nic nas nie będzie tutaj drapało ani urażało. Na plecach wszyty z takiego sznureczka bardzo fajny wieszaczek. W rozmiarze L ta bielizna poliamidowa waży 175 gram, czyli wagowo jest to w zasadzie tyle samo co Solen z technologią SCafe. Faktor UVP50 działa bez zarzutu. UVP50 oznacza, przypominam, że możemy bezpiecznie przebywać na słońce aż 50 razy dłużej. Czyli jeżeli normalnie byśmy się spiekli po 20 minutach na ostrym słońcu, to ten czas jest wydłużony 50 razy. Co oznacza, że mamy tak naprawdę ochronę na cały dzień przebywania na ostrym słońcu. Shine bardziej do biegania, bardziej do wspinaczki, bardziej do sportów aerobowych, wysiłkowych, dużo ruchu i do wszędzie tam, gdzie będziemy mogli się o coś ocierać, przedzierać przez krzaki i tak dalej. Ta bielizna jest fantastycznie elastyczna. Ma też trochę inny krój niż ten klasyczny Solen z SCafe. To było bardziej takie szersze, obszerne. Solen Shine jest bardziej do ciała, bardziej jest przylegający, dobrze opina rękawy, ramiona. Bardzo fajna bielizna do użytkowania na słońcu, wszędzie tam, gdzie możemy się przypiec. Helly Hansen Shine. Zwróćcie na to uwagę i zwróćcie uwagę na różnicę między Shine Solen i tym klasycznym Solenem z technologią z fusów kawy SCafe. Rafał Król, expeditions.pl.